Witam serdecznie wszystkich użytkowników i sympatyków wędkarskiego portalu internetowego marfish kropka p l wędkarstwo i przygoda. Witam także wszystkich tych, którzy trafili tutaj po raz pierwszy. Ogłaszam dziś konkurs. Konkurs na najlepszy artykuł pod tytułem Moje wędkarskie marzenie. Za oknem śnieg, zawieruchy, zamiecie i zawieje. Rzadko jeździmy teraz na ryby, rzadko bywamy w plenerze. Warto więc usiąść za klawiaturą komputera i napisać. Napisać o swoim wędkarskim marzeniu. Warto, bo nagrodą w tym konkursie jest piękny pokrowiec wędkarski firmy Kormoran, którego fundatorem jest nasz portalowy kolega Marcin Płóciennik ze Strzegomia. Pokrowiec ma z przodu dwie malutkie kieszonki oraz dwie duże kieszenie w swojej tylnej części. Jego długość to sto pięć centymetrów. Przyda się więc każdemu, kto wozi ze sobą wędki teleskopowe. Marcin jest przewodniczącym jury i to w głównej mierze od niego będzie zależało, kto w tym konkursie wygra. Konkurs rozpoczyna się dziewiętnastego lutego. Materiały można nadsyłać aż do dziesiątego marca, a ogłoszenie wyników konkursu nastąpi osiemnastego marca. Do dwudziestego piątego marca przyjmowane będą ewentualne reklamacje. Zapraszam wszystkich serdecznie do wzięcia te-, udziału w tym konkursie. Zapraszam do popuszczenia wodzy fantazji i opisania swojej wymarzonej wędkarskiej przygody. Wymarzonej, nierealnej. Możecie więc naprawdę łowić największe ryby na świecie. Ważne, aby było to w sposób ciekawy opisane. Zapraszam wszystkich do wzięcia udziału w konkursie. Zapraszam wszystkich na strony wędkarskiego portalu internetowego marfish kropka p l.